Wchodzimy w bardzo intensywny dla nas okres, czyli w okres grania co 3-4 dni, natomiast cieszymy się, że możemy do tego spotkania z Legią Warszawa przystąpić po inauguracji, udanej inauguracji, po zwycięstwie w pierwszym spotkaniu. Wszyscy wiemy, co niesie ze sobą mecz z Legią Warszawa, z takim rywalem. Myślę, że mimo że mamy dwie jednostki treningowe, będziemy do tego spotkania bardzo dobrze przygotowani. Już dzisiaj wychodzimy i będziemy pracować nad tym, jak zaskoczyć Legię, grając u siebie, bo taki plan również, żeby zaskoczyć przeciwnika, mamy. Natomiast najważniejsze dla nas jest to nie kto jest naszym rywalem, a fakt, że gramy o trofeum, gramy o superpuchar, czyli w jednym meczu możemy zdobyć trofeum. Zrobimy wszystko, aby to trofeum zdobyć i mimo, że przed nami drugi mecz z Florą Tallinn w Estonii, to najważniejsze dla całego sztabu, jak i dla zawodników jest odpowiednie przygotowanie się do Superpucharu Polski i odniesieniu kolejnego zwycięstwa w meczu domowym. Dziękuję.
Poprosimy o pytania, prosimy o przedstawienie się i można zadawać pytania.
No dobrze, to ja zacznę. Paweł Książak, Polsat Sport. Wiadomo, był to debiut pana oficjalny w klubie, ten mecz z drużyną Stalina. Już tak po dwóch przespanych nocach, jest pan zadowolony z tego debiutu? Jak pan w ogóle go oceni?
Oceniałem bardziej zawodników niż swój debiut, szczerze mówiąc. Natomiast myślę, że po dogłębnej analizie to spotkanie było dobre w naszym wykonaniu, zwłaszcza druga połowa. Okej, pierwsza połowa faktycznie pozostawiała troszkę do życzenia, ale w drugiej połowie okazję 10-0 na naszą korzyść. Przeciwnik już bez żadnego zagrożenia, my z wieloma sytuacjami, wejściami w pole karne, więc oceniam ten mecz pozytywnie i myślę, że po analizie, którą właśnie przed chwilą zakończyliśmy, będziemy robić krok do przodu, jeżeli chodzi o zachowania zarówno w ataku, w obronie, jak i w fazach przejściowych.
To jakie były te główne punkty tej analizy pomeczowej?
Co zrobić, żeby być jeszcze bardziej skutecznym pod bramką przeciwnika? Co zrobić, żeby wykreować sobie jeszcze więcej sytuacji? Co zrobić, żeby po wejściu do bazy drugiej podejmować lepsze decyzje? Co zrobić, żeby oddać jeszcze więcej strzałów, mając aż tak dużo piłkę przy nodze? W głównej mierze zajmowaliśmy się działaniami w ataku.
To pytanie, czy John Yeboah był takim game changerem, czy jednak nie podkreślałby aż tak pan roli jednego zawodnika?
Nie podkreślałbym roli aż tak jednego zawodnika, co nie zmienia faktu, że jego debiut był udany. To było wejście, które dało nam dużo, on przyspieszył, zdynamizował kilka akcji. Natomiast też inni zmiennicy, Gustaw, Mateusz czy Dejan, czy w końcówce meczu również Łukasz Zwoliński, ich wejście na boisko również bardzo nam pomogły.
To a propos Legii. Legia zmieniła troszkę swój system, to dla Was jest bardzo duża zmiana pod kątem przygotowania taktycznego w kontekście tego meczu też pucharowego, który wygraliście 2 maja i też meczów ligowych. To, że Legia zmieniła ustawienia na tym zgrupowaniu przedsezonowym na trójkę środkowych obrońców?
Myślę, że to nie ma aż takiego znaczenia, bo oni grali w strukturze 3-5-2, a teraz 3-4-3, więc jakichś dużych zmian nie ma. Natomiast oczywiście bierzemy to pod uwagę, natomiast nie bierzemy tego pod uwagę bardziej niż w poprzednim sezonie czy w poprzednim meczu z Florą. Przygotowujemy się do przeciwnika zawsze w ten sam sposób, czyli chcemy o nim wiedzieć dużo, ale dalej najważniejsze są dla nas nasze zasady i nasze zachowania.
Te pytania takie o klasyk już, którym pomału staje się mecz Legia z Rakowem, już się pojawiały, ale jeszcze raz je zadam w sumie. Czy to pomału staje się taka rywalizacja, o której będzie mówiła też w przyszłych latach piłkarska Polska?
To tylko świadczy o momencie, w jakim jest Raków Częstochowa w tej chwili, że mecze z Legią czy Lechem są uznawane za nie tylko hit kolejki, ale właściwie już mają swoją historię. Historię, w której dochodziło często do jakichś emocjonalnych zachowań nie tylko na boisku, ale również poza ławkami. Ja się cieszę na takie spotkanie. To jest kapitalna sprawa, że będziemy mogli mierzyć się z rywalem, z którym przegraliśmy w finale Pucharu Polski i będziemy mogli pokazać, że to było tylko i wyłącznie jedno spotkanie i zrobimy wszystko, żeby w tym meczu pierwszym dla Legii, a drugim dla nas pokazać swoje dobre nastawienie i swoją jakość.
To na koniec jeszcze gdzieś zostały te zachowania z finału Pucharu Polski różnych piłkarzy z tyłu głowy, którymś z pana piłkarzom, którzy jeszcze są w drużynie?
Trzeba byłoby ich zapytać.
To pytanie, czy pan ma taką chęć zrewanżowania się taką na maksa w związku z tym, co się wydarzyło też dookoła tego spotkania?
Nie, nie. Ja podchodzę do tego spotkania tak jak do każdego innego, co nie zmienia faktu, że emocje są częścią futbolu, natomiast trzeba umieć nad tymi emocjami zarządzać i nad nimi panować. To jest dobre, jeżeli emocje czasami widać i czuć na boisku. To czasami pomaga zawodnikom być jeszcze bardziej agresywnym, to pomaga zawodnikowi jeszcze lepiej działać w ataku i w obronie, ale kluczowe jest, żeby nimi zarządzać i taki mamy plan, żeby w meczu z Legią tymi emocjami zarządzać, nawet jeżeli zwyciężymy, żeby zachować na końcu klasę.
Z mojej strony wszystko, dziękuję.
Dziękuję.
Czy są kolejne pytania, drodzy Państwo?
Igor Mandryszpa. Chciałem zapytać, jak wygląda sytuacja zdrowotna drużyny po tym meczu z Florą, zwłaszcza chodzi mi o Janisa Papanikolaou i Stefana Tudora.
Jeżeli chodzi o ich obecność, to sytuacja się jeszcze waży. Czy będą oni dostępni na te najbliższe spotkania? Mam nadzieję, że fizjoterapeuci zrobią dobrą robotę i będziemy przygotowani i rozpoczniemy mecz z Legią w optymalnym, pełnym składzie.
Czy są jeszcze szanse na to, że ktoś dojdzie do kadry drużyny przed kolejnymi meczami? Powiem, ja zaraz wyjaśnię kontekst tego pytania. Wie pan, w którym momencie mi serce najbardziej zadrżało w czasie meczu z Florą? Nie w tej sytuacji, kiedy Vladan bronił sytuację sam na sam i potem dobitkę.
W którym?
W momencie, kiedy Zoran Arsenić padł na murawę.
Tak, mi wtedy też serce zaczęło mocniej bić. Natomiast przypominam, że mamy jeszcze Adnana Kowacewicza, który jest na tą chwilę kontuzjowany, ale jest w kadrze zespołu. Prowadzimy jakieś działania transferowe, żeby być gotowym na to, aby tą kadrę jeszcze wzmocnić jednym bądź dwoma transferami.